Bardzo dziwne spotkanie na pewno i, i rzeczywiście ta gra falowała po obu stronach. Raz jedna drużyna grała, grała dobrze, druga słabo i, i na odwrót. Na pewno szkoda, że tak ten mecz się skończył i, i możemy żałować, bo mieliśmy swoje szanse. To jeszcze nie jest koniec, więc jedziemy do Warszawy walczyć po to, żeby wrócić do Bełchatowa i zdobyć brązowy medal, bo jest, jest o co się bić.
Był ogromny stres. Nadal ten stres pozostał. Staram się o tym nie myśleć. Starałem się jak najlepiej zastąpić Taylora. Myślę, że nie wyszło najgorzej, ale jednak, jednak trochę zabrakło.
No na pewno tego pierwszego seta zaczęliśmy dość agresywnie i, i dobrze, wydaje mi się, że w polu serwisowym, więc y, mogło tak się wydawać, że ten mecz będzie, że dobrze w niego weszliśmy i, i będzie pod naszą kontrolą, ale, ale trzeba to udowodnić przez y, całe spotkanie, nie tylko przez y, fragmenty. I, i dzisiaj to drużyna z Warszawy wygrywa ten, ten naprawdę dziwny mecz.
Na pewno po pierwszym i trzecim secie mocno się zluzowaliśmy. Poszły bardzo gładko. Gdzieś tam z tyłu głowy siedzi, że, że może ten następny też pójdzie gładko, ale siatkówka jest takim sportem właśnie, że trzeba grać równo przez cały mecz.
Tak, zrobimy wszystko, żeby doprowadzić do, do trzeciego spotkania.
Tak, no w tiebreaku to jest na pewno zabrakło szczęścia i poszanowania piłki na zagrywce. O, oczywiście w Warszawie wygrywamy trzy zero i wracamy tutaj.